No, można powiedzieć, że tutaj nasza cierpliwość się skończyła. Za tą decyzją stoją konkretni ludzie. Oczywiście za nimi też pewnie stoją jacyś inni ludzie, ale chcę wymienić nazwiska tych panów, bo to są sami panowie. Są to panowie Ryszard Balicki, Ryszard Kalisz, no najbardziej znana spośród tych postaci, Paweł Gieras, Maciej Kliś i Konrad Składowski. Ci panowie stanowią tą pięcioosobową większość Państwowej Komisji Wyborczej, która podejmuje tego rodzaju decyzje. Ja przypomnę, że w Państwowej Komisji Wyborczej pana Kalisza być nie powinno z tego względu, że jego partia nie ma dostatecznej ilości głosów, dostatecznego procentu głosów w Sejmie, żeby mieć tego rodzaju możliwość, jak wysłanie swojego reprezentanta do Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast naszej partii ze względu na liczebność nadal należy się czwarty członek, więc ta proporcja powinna być całkowicie inna. Myśmy zwrócili się w tej sprawie do marszałka Sejmu Hołowni, no ale otrzymaliśmy odpowiedź, można powiedzieć, odmowną. Na co powołuje się ta grupa w P K W? Otóż na rzekomą nielegalność tej Izby Sądu Najwyższego, która podejmuje decyzję, czyli kontroli nadzwyczajnej i spraw społecznych. Otóż ta izba podejmowała wiele innych decyzji odnoszących się do takich samych spraw i choćby w nieodległym czasie, mówię o czasie wstecz, podjęła takie decyzje w stosunku do Konfederacji, do partii Jarosława Gowina, pod jej kolejną nazwą, już w tej chwili nawet tej nazwy sobie nie przypominam. I te decyzje zostały wykonane. Czyli mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że kiedy władzy nie przeszkadzają te decyzje, to ona je uznaje i uznaje, co za tym idzie także i tą izbę. Dotyczy to także tej decyzji, która odnosiła się do ważności wyborów parlamentarnych. Natomiast kiedy jej się te decyzje nie podobają, to po prostu ich nie wykonuje. No to jest odrzucenie samej zasady obowiązywania prawa. To już nie jest nawet łamanie praworządności, to jest coś, co jest jeszcze krokiem dalej idącym niż łamanie praworządności. Taki mamy dzisiaj stan w Polsce i oczywiście ten stan nie ma nic wspólnego z państwem prawa i z państwem demokratycznym. Chciałbym dodać, że dzisiaj jedyną szansą dla funkcjonowania procesu demokratycznego, w tym wypadku to jest to, co jest istotą Procesu demokratycznego, a więc wolne wybory, w tym wypadku prezydenckie, ale także oczywiście parlamentarne, samorządowe i europejskie, mogą być w Polsce przeprowadzane. Oczywiście chodzę, chodzi w najbliższym czasie o wybory prezydenckie, tylko wtedy, jeżeli społeczeństwo udzieli nam poparcia. Stąd apel o to, żeby wpłacać pieniądze. To są w tej chwili w istocie pieniądze na kampanię Karola Nawrockiego. Tej kampanii nie da się przeprowadzić bez pieniędzy. Taka jest po prostu sytuacja i w Polsce, i w każdym innym kraju demokratycznym. Stąd ponawiam ten apel. To dzisiaj jest naprawdę najważniejsza sprawa. Najważniejsza sprawa dla przyszłości polskiej demokracji, polskiej wolności, polskiej praworządności, dla losów nie tylko Polski jako państwa, ale także dla losów poszczególnych Polaków. I stąd powtarzam, to jest apel bardzo mocny, bardzo zdecydowany. Potrzebujemy tego nie dla siebie, potrzebujemy tego dla Polski.